Cześć! W tym krótkim nagraniu chciałbym pokazać Ci program SM Esemes dedykowany do masowych wysyłek SMS za pomocą modemu 3G z kartą SIM. A więc jeśli mamy już podpięty modem do komputera, możemy w liście naszych urządzeń kliknąć odśwież. Pokażą nam się podłączone dostępne urządzenia. Wybieramy urządzenie, z którego chcemy realizować wysyłkę, klikamy test połączenia, OK. Sprawdzamy jeszcze połączenie, czy wszystko jest w porządku. Połączono z urządzeniem, jest wszystko OK. Następnym krokiem jest dodanie listy numerów. Możemy to zrobić z pliku XLS, TXT czy CSV. Możemy też dodać ręcznie numer. Ja dodam tylko swój numer, żeby przetestować po prostu działanie programu. Klikamy dodaj. W kolejnym kroku tworzymy szablon wiadomości. Ja nic nie będę specjalnego wymyślał, tylko po prostu napiszę szablon wiadomości, zapisz i zamknij. Możemy stworzyć tutaj więcej niż jedną wiadomość. I teraz tak, jeśli mamy wybrane urządzenie, z którego realizujemy wysyłkę, jeśli mamy załączoną listę numerów i wybraną wiadomość, którą chcemy wysłać, musimy tylko ustawić jeszcze częstotliwość tych SMS-ów. Zalecam zostawienie jednego SMS-a na minutę. Ja teraz kliknę tutaj 5, żeby wiadomość szybko do mnie doszła. A więc start, tak? I dosłownie za kilka sekund wiadomość powinna przyjść. Mamy tutaj jeszcze funkcję wiadomości zwrotnych. Możemy odczytywać wiadomości, które otrzymamy też w odpowiedzi na wysłane przez nas. Przychodzą one w formacie numer telefonu i treść wiadomości. O, właśnie przyszła wiadomość do mnie, którą wysłaliśmy z programu. Odpowiem na nią tak, przykładowo. I jeszcze kliknę. O, właśnie powinna zostać dostarczona. No i jest tak, więc wszystko działa. Możemy też wyczyścić tą kartę SIM. I to chyba wszystkie funkcje. Za uwagę dziękuję. Po więcej informacji zapraszam na smforce.pl i życzę wszystkiego dobrego.